Dzisiejsza gala to kolejna gala e, charytatywna, którą zorganizowaliśmy wspólnie z Fundacją E S P A. Celem dzisiejszej też e, gali jest to, żeby zebrać pieniądze na kolejny dom rodzinny. Chcemy w ten sposób też nagłośnić problem związany z rodzinami zastępczymi, ale również pokazać, jak funkcjonują partnerskie kluby biznesu, które do tej pory wspierały sport, a teraz również chcemy wspierać różne inicjatywy charytatywne. Połączymy się też z naszymi klubowiczami z Hongkongu, którzy również chcą brać udział w tym, żeby licytować koszulki Lewandowskiego, Zielińskiego, Dybali.
Fundacja E S P A, którą reprezentuję, zajmuje się pomocą humanitarną. Wspieramy ponad czterysta rodzin zastępczych. Otworzyliśmy rodzinny dom dziecka tutaj w Legnicy. Tylko w zeszłym roku wysłaliśmy około stu pięćdziesięciu tirów z pomocą humanitarną.
Ja się w tej chwili przygotowuję do najwyższego skoku spadochronowego w historii. Chcę skoczyć z czterdziestu pięciu kilometrów, ale nie jest moim celem pobijanie rekordu, choć tak rzeczywiście będzie. Moim celem jest zwrócenie uwagi ludzi na całym świecie na los uchodźców klimatycznych i wojennych. I celem jest zebranie pieniędzy przy okazji takiego bardzo dużego eventu, zebranie pieniędzy po to, żeby budować domy i schrony dla uchodźców klimatycznych i wojennych na całym świecie.
Jesteśmy członkiem partnerskich klubów biznesów od dobrych kilku lat. Ta współpraca układa się e, dla obu stron owocnie. Podpisaliśmy wiele kontraktów. Cieszymy się bardzo, że to akurat nasza firma osiągnęła największy obrót w tym roku, jeśli chodzi o pojedynczą transakcję oraz łączną wartość obrotu. Pojedyncza transakcja to jest dziesięć milionów złotych dla jednego klienta, natomiast łączna wartość transakcji to jest dwadzieścia trzy miliony złotych.
Pamiętam, jak Radosław Rogiewicz zadzwonił do mnie i powiedział, że czy chciałbym dołączyć do klubu biznesu. Zapytałem się, no dobrze, Radek, ale kto w tych klubach biznesu jest? No jak to kto? No ja i ty. No i wtedy y, uśmiałem się jakby z tego. Także w przeciągu tych dziesięciu lat do klubu biznesu dołączyło ponad sto firm. To są tysiące osób, które angażują się w ten projekt, także bardzo mocno klub biznesu się rozbudował.
Ja cenię przede wszystkim to, że partnerskie kluby biznesu mają swoje miejsca w różnych miejscach w Polsce i to, że możemy dzisiaj rozmawiać w Legnicy, to, że możemy rozmawiać w Poznaniu, we Wrocławiu, to jest największa wartość partnerskich klubów biznesu.
Uważamy tę inicjatywę za coś wspaniałego, dlatego w ogóle tyle lat tutaj jesteśmy. Widzimy mega korzyści z tego, że można współpracować z dobrymi partnerami. Możemy robić bardzo fajne e, biznesy, one są pewne, są sprawdzone i dla nas to jest największa korzyść, jaka może z tego wynikać.
Dla mnie taką największą korzyścią osobistą jest czas, który mogę podczas wyjazdów na mecze spędzić z synem, gdyż mam go bardzo mało, więc byliśmy na wyjeździe w Neapolu właśnie razem z Radkiem i całą ekipą. Bardzo dobrze wspominam ten wyjazd. Pomimo bardzo brzydkiej pogody spędziliśmy świetny czas, więc naprawdę wyjazdy z partnerskimi klubami biznesu jak najbardziej polecam wszystkim klubowiczom.
Tym wyróżnikiem, tą wartością jest połączenie ludzi, którzy są zarówno przedstawicielami biznesu, jak i sportu. To jest taki wspólny mianownik, który łączy tych ludzi i nawet to, że oni mogą porozmawiać nie tylko o biznesie, ale o sporcie, o piłce nożnej, o tenisie, o golfie, to jest coś, co pozwala im szybko nawiązać relacje.